Witaj, Tomku.
Dzień dobry, witam w Vivo.
Możemy wejść do Twojego atelier?
Zapraszam serdecznie, chodźcie.
Słyszałem, że sprowadza nas dzisiaj do Ciebie specjalna okazja.
Taka wyjątkowa, specjalna okazja, która w życiu projektanta zdarza się dosyć często, mianowicie pokaz kolekcji, ale ta będzie wyjątkowa i ten pokaz będzie wyjątkowy, ponieważ jest on z okazji trzydziestolecia mojej pracy. A jesteśmy w moim atelier, które dzisiaj troszeczkę ma odsłonę takiego naprawdę prawdziwego atelier, ponieważ jest tutaj duży harmider, duży bałagan, ale w zasadzie na dziesięć dni przed pokazem zawsze tak to wygląda, więc nawet jest względnie czysto.
Każdy może przyjść i podejrzeć. A pokażesz nam jeszcze większe kulisy, waszą pracownię?
Oczywiście zapraszam Was do serca mojej pracowni, czyli do miejsca, gdzie tak naprawdę wszystko powstaje. Tu jest jedno z ubrań, które jest w trakcie pracy. Pokaz odbędzie się na Śląsku. Ubranie jest czarne, ale bez takich skojarzeń. Dużo koloru pojawi się w kolekcji. W trakcie pracy nad ubraniem bardzo dużo pojawia mi się nowych pomysłów, nowych rozwiązań. Unikam cytowania z poprzednich jakichś projektów, a szukam cały czas czegoś, co mnie samego zaskoczy. I to wszystko dzieje się tutaj, w tym pomieszczeniu. A najlepiej mi się pracuje w momencie, kiedy moje cudowne panie, które ze mną pracują, pójdą już do domu, ja zostaję sam i siedzę tutaj często nawet i do północy. W mojej pracowni jest bardzo dużo różnych maszyn, urządzeń, manekinów, tkanin, igieł, nici. Ale jest jeden, jedyny eksponat, urządzenie, maszyna do szycia, która to maszyna do szycia przyjechała razem ze mną do Warszawy wiele, wiele lat temu i zdarza mi się na tej maszynie nadal szyć. To jest serce, gdzie tworzę, gdzie szyję, gdzie prasuję, gdzie razem z moimi paniami pracujemy nad modelami do nowej kolekcji, ale jest jedno, rzeczywiście jedno, jedyne pomieszczenie, w którym kiedy potrzebuję spokoju, ciszy i wyciszenia lub odebrać te telefony, to jest to moje biuro. Zapraszam do niego. A to w tym miejscu każdy dzień zaczynam od porannej kawy, czasami papierosa. E, dzisiaj się ten dzień rozpoczął o godzinie szóstej rano, skończy nie wiem o której. Każdy by się mógł zastanawiać, dlaczego robię pokaz w Katowicach. Odpowiedź jest bardzo prosta. Tam to się wszystko zaczęło. dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku pokazałem swoją pierwszą kolekcję właśnie na Śląsku. I w ubiegłym roku, będąc tam podczas wakacji, pomyślałem sobie, a dlaczego nie zaprosić wszystkich na mój ukochany Śląsk, aby pokazać, że Śląsk naprawdę jest piękny. Bardzo się też cieszę, że prezydent miasta i miasto objęły patronatem to wydarzenie, Fundusz Górnośląski i wiele, wiele innych firm, które bardzo mi w tym wszystkim pomaga, aby móc Was wszystkich gościć u mnie na Śląsku. Zapraszam na mój Instagram, tam będzie obszerna relacja z tego wydarzenia.